Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, postanowiłem ten dzień zacząć inaczej. To są moje pierwsze minuty we warsztacie i zamiast wypić ciepłą kawę, zamiast zabrać się ostro za lampy, chcę zrobić to inaczej. I pierwsze co zrobimy, no to zdrapiemy sobie trzy zdrapki. Każda kosztowała 5 zł. I może zrobimy sobie fajny dzień, jeżeli uda nam się wygrać jakieś pieniążki. Słuchajcie, traktujemy to jako formę zabawy. Widzicie, że nie inwestuję w to dużych pieniędzy, tylko tyle, ile mogę wydać na jakieś drobne przyjemności. A jak coś się uda wydrapać, no to fajnie i tak do tego trzeba podchodzić. Nie jest to sposób na życie. A można wygrać nawet 200 tysięcy, także ten zastrzyk gotówki jest spory. Mamy białe złoto, mamy neonowe 13 i portfel zielonych. I widzę, słuchajcie, że w każdej z tej zdrapek mamy szansę na 200 tysięcy. Zasada jest prosta i w każdej zdrapce prawie wygląda to tak samo. Mamy tutaj wygrywające liczby. Tutaj jest 55, tutaj 37, 24 i 49. Jeżeli te wygrywające liczby pojawią się gdzieś tutaj w naszych liczbach, no to oznacza to właśnie to, że wygraliśmy. A ile? No to kwotę, która do tej liczby jest przypisana. Drapiemy. Póki co jesteśmy tylko blisko, ale nie wygrywamy. Mamy 54, a 55 jest wygrywającą liczbą. 58. 38 to jest też blisko, widzicie? 37, 38. 23, 24. Trochę już tych zdrapek w życiu przez moje ręce przeszło. Jak są takie bliskie strzały typu 23, 24, no to już się spodziewam, że w takiej zdrapce nic, nic nie będzie. A tu zobaczcie, jestem w błędzie. Jest sztabka złota, jest piątak, 5 zł się zwróciło. Także jutro czeka nas kolejna zabawa, bo sobie te 5 zł dzisiaj wymienię na nową zdrapkę. I jutro będziemy znowu sprawdzać, co tam się uda wydrapać. Ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze dwie kolejne zdrapki. Neonowe 13. Tutaj też mamy szansę na 200 koła. Szukamy trzynastki. Jeżeli tą trzynastkę tu znajdziemy, to znaczy, że wygraliśmy. Tu jest 26, tu 22, 37, 24, 12, 39, ale trzynastki nie ma. Słuchajcie, zrobimy trochę inaczej. Sprawdźmy, o co w ogóle walczymy. Tu jest 5 dyszek, 3 stówki. Na co jeszcze mamy szansę? Na 200 koła. Jest 200 tysięcy i 20 zł. I teraz, żeby te 200 koła zgarnąć, musi tu być trzynastka. A jest 38. 3 stówki. Nie. 5 dyszek. Nie, tu jest 11. Także słuchajcie, została szansa na 20 zł. Niestety pudło, także w tej zdrapce nic nie wygrywam. I został nam portfel zielonych. I w portfelu zielonych mamy zasadę tą samą. Są tutaj liczby, które dadzą wygraną. 17, 27, 18 i 16. Są to liczby, które dają nam jakąś wygraną, ale to nie wszystko, bo możemy znaleźć taki znaczek portfela i wtedy też wygrywamy. Więc szukamy. 19, 23, tu jest dwójeczka, tu jest 26 i tu jest dziewiątka, także na razie nie ma wygranej. 7, 35, 11, 34, 12. No jak sami widzicie, pudło. O co tu walczymy jeszcze? Na co mamy szansę? 25 zł. Tu jest piąteczka. To jest chyba bardzo realne, taka piąteczka. Tu jest 5 koła. To by było fajne. 15 zł i 10 zł. Słuchajcie, sprawdzimy 5000. Tu jest 14, to nie daje nam wygranej. 15 zł. Jedyneczka nie. Ósemeczka nie. No i mamy dwie ostatnie szanse. Zostało 5 zł. I tutaj jest 20, to nie daje nam wygranej. I tutaj jest liczba 29, która też nie daje nam żadnej wygranej. Wam życzę więcej szczęścia. No niestety ten dzień jakoś szałowo się nie zaczął. Wydaliśmy 15 zł, ale pozostajemy w grze, bo wymienimy sobie piątaka na nową zdrapkę. Także słuchajcie, jutro ciąg dalszy zabawy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam, miłego dnia.